Siema, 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 witam serdecznie, witam na kanale Obstawiamy. Na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Oczywiście Liga Mistrzów, jeden mecz, ale za to jaki mecz? Świetny mecz w Lidze Mistrzów, to też świetna promocja powitalna, bo jeden gol Realu Madryt dzisiaj, grany za, tak jak widzisz, złotówkę, da ci 200, jeżeli ten Real faktycznie gola strzeli, a ty sobie to zagrasz. Promocja dla nowego gracza w eToto. Tłumaczę, o co chodzi, bo no osoby, które nie korzystały, myślę, że będą tym zainteresowane. Jak chcesz, to sobie skipuj do propozycji kuponów, ja do nich zaraz też dotrę, ale chcę tutaj swój blok promocyjny jak zawsze klepnąć. Promocja powitalna w eToto polega na tym, że słuchajcie, trzeba założyć konto w eToto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Po założeniu konta wpłacacie minimum 50 zł, ale mówię minimum, bo tutaj promocje się łączą i można naprawdę worek promocji sobie zgarnąć, bo eToto też podwaja depozyt do 200 zł, czyli można sobie założyć konto, wpłacić 200, otrzymasz, tak jak widzisz na banerku, kolejne dodatkowe 220 zł i też możesz za złotówkę z tego skorzystać. Grasz za złotówkę, pierwszy twój kupon po prostu gol Realu Madryt dzisiaj. Jeżeli Real strzeli, to ty jeszcze w przeciągu 72 godzin otrzymasz, 48 godzin nawet, przepraszam, otrzymasz dodatkowe 200 od eToto we freebecie, więc promocja godna, bo mecz w Lidze Mistrzów godny. W skrócie tłumaczę co i jak i zaraz lecimy dalej. Pierwszy krok to jest oczywiście założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Depozyt na minimum 50 zł z pamięcią o tym, że do 200 zł masz podwojenie depozytów eToto, to o tym proszę pamiętać, jeżeli ktoś by chciał korzystać. I za złotówkę gracie minimum jeden gol Realu Madryt. Real strzela, ty w przeciągu 48 godzin dostajesz 200 na grę i masz dobę na wykorzystanie tego. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Można działać. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, do naszego Instagrama, Discorda, na dwa nasze pozostałe kanały Strefa Typów, Strefa Typerów. Wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Serdecznie Cię zapraszam i lecimy z konkursem. Jak zawsze kasa do zgarnięcia, klasyczne dwie dychy na jakiś kupon. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy. Łapę w górę zostawić tutaj pod tym filmem i w komentarzu typujcie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Bayernem a Realem Madryt. Dopisujcie swój nick gracza z eToto albo maila. Jeżeli maila, to proponuję w ten sposób i można działać. Komentarze do Waszej dyspozycji. Serdecznie zapraszam do brania udziału w konkursie, a my przechodzimy do kuponów. Słuchajcie, dzisiaj sobie wymyśliłem coś takiego. Miałem z Andrzejem zagrać kupony, ale z Andrzejem zagramy na jutro. Dzisiaj zagrałem od siebie i mamy jeszcze dwa wyciągnięte z grupy, z Discorda, po prostu dwie propozycje, ciekawy sklejek i od tych sklejek zaczniemy, a na koniec przejdę do dwóch swoich kuponów stricte na dzisiaj. Słuchajcie, Paweł proponuje taką kombinację właśnie w eToto, tak zwany mix bet. Mamy tutaj wybrane trzy typy na mecz Bayern Monachium Real Madryt. Wiadomo, że nie ma za wielu meczów dzisiaj, to trzeba kleić z jednego. I tutaj tak, jest wizja na 4 gole. Okej, z jednej strony półfinał. Może nikt nie będzie chciał szarżować w ofensywie, żeby się nie nadziać na jakąś kontrę. Wiesz, o co chodzi? Klasyczny przypadek badania rywala i niechęć popełnienia błędu, bo to już jest naprawdę Mecz na takim poziomie, że ten puchar to masz na wyciągnięcie ręki, nie? Więc z jednej strony tak, ale z drugiej strony mamy ekipy, które w ofensywie są szalone. Też Bayern, który traci gole nawet z gorszymi ekipami w Bundeslidze. No to już indywidualna ocena sytuacji, czy over 3,5 goli to nie jest przesada. Nie? Oczywiście tutaj kurs oddaje, to nie jest tak, że to jest jakiś easy bet, nie? No bo masz 3,90 z tej sklejki i to 3,90 robi przede wszystkim over 3,5 goli, gol Harry'ego Kane'a, no bo tak, jeżeli tutaj Paweł zakłada, że będą 4 gole, to nie, no to też zakłada sobie, że jednego z tych 4 goli strzeli po prostu Harry, bo kto inny w Bayernie. I jest jeszcze minimum jeden gol w pierwszej połowie, czyli 3 typy generalnie z tego jednego meczu. No i tu jest gruba wiara, bo to są dwa koła ładowane na to, nie? To jest szaleństwo, że tu dwa papcie są na to ładowane, 6864 może wrócić. No mocna wizja. Dalej mamy jeszcze jedną wizję i tutaj Wojtek nam łączy oba mecze, słuchajcie. Dziś i jutro Liga Mistrzów za 700 na 6344 i też takie sklejki z dużymi kursami. Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to Bayern nie może przegrać, czyli jednak w stronę gospodarza Wojtek idzie. Obie drużyny mają strzelić gola i generalnie ma być minimum 10 rożnych. I z tych dwóch sklejek na mecz Bayernu z Realem, to ta mi się podoba bardziej od tej poprzedniej, którą widzieliście przed chwilą. No tutaj rożne też robią robotę, bo jest dosyć wysoka linia, więc tutaj 3,76 z tego sklejone. I na jutrzejszy mecz mamy zakład na to, że obie drużyny strzelą gola w meczu BVB Paris Saint-Germain, over 2,5 goli i też 10 rogali. I generalnie nie wyglądają te sklejki jakoś nierealnie, nie? Wiadomo, dużo rogali, ale poza tym, czy to jest jakieś niemożliwe? Wydaje mi się, że obie ciut łatwiejsze niż ta pierwsza. No tutaj 700 jest na to rzucane, 6344, więc no mam nadzieję, że ta sklejka z meczu dzisiejszego przetrwa i jutro Wojtek będzie miał emocje warte 6344 zł, nie? To by było naprawdę coś fajnego. I słuchajcie, ja sobie wymyśliłem dwie sklejki, ale w superbecie. Jedną powiedzmy taką spokojniejszą i jedną troszkę mniej spokojną. Oczywiście stawka nieporównywalnie mniejsza tutaj do chłopaków, od których kupony przed chwilą widzieliście. W każdym razie też idę w gola Harry'ego Kane'a. Ja sobie zrobiłem dwie sklejki z tego meczu, który jest dzisiaj i jutro zrobię znowu dwie sklejki z meczu, który jest jutro, ale to już razem z Andrzejem, więc będzie troszkę więcej propozycji. Ja też daję zakład na to, że Harry strzeli gola, bo wydaje mi się, że jest taki piłkarz, który w każdej sytuacji, w każdym meczu, z każdym przeciwnikiem gola jest w stanie strzelić, czyli gol Kane'a i gol w obu połowach. Też liczę, że to minimum dwa gole potrzebuje tak naprawdę, nie? Pierwszego strzela Harry w pierwszej połowie, a w drugiej połowie obojętnie kto strzela gola i jakby siedzi ten bet, nie? Dwie stówki sobie na to rzuciłem, 475 tutaj Ewentualnie pod emocje może wrócić. No i stówkę, czyli troszkę niżej dałem na wyższy kurs i no mam podobnie do chłopaków, nie? Bo też mam over 3,5 goli, to troszkę taki życzeniowy kupon jest. Wy doskonale wiecie, że ja kornery lubię tam sobie je liczyć, więc tutaj ładuję te 9,5 rożnych też pod overa. No i życzeniowo też 4 gole w meczu za stówkę 4,25. Tutaj akurat sklejka z Superbetsa, w sensie sklejka Superbetsa z Superbeta, 374 może wrócić i pod emocje tak naprawdę 4 kupony na dzisiaj i tam jeden typ oczywiście jeszcze na jutro. Wiadomo, że przy jednym meczu to takie sklejki będziemy raczej sobie robić, a może coś wariackiego dobrego uda się po prostu trafić. Więc pod emocje mamy kupony obgadane. Jak macie coś tam huknięte, to oczywiście życzę wam tego, żeby siadło. A na koniec ci przypominam, że dzisiaj godna promocja na mecz półfinałowy w Lidze Mistrzów. Jeden gol Realu Madryt daje ci 200, a musisz to zagrać tylko za złotówkę. Promocja w eToto po założeniu konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak już sobie to konto założysz, musisz wpłacić minimum 50 zł, ale wrzucam ci jeszcze raz ten banerek, który mówi o tym, że eToto podwaja depozyty. Możesz wpłacić 200, dostaniesz 220 ekstra, czyli już masz 420 i za złotówkę jak sobie to zagrasz i Real strzeli gola, to 620 PLN-ów możesz mieć budżetu tak naprawdę startowego. Jeżeli ktoś by chciał sobie korzystać z promocji powitalnych, link do rejestracji w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Na dzisiaj mamy tak naprawdę wszystko. Przy jednym meczu filmy będą troszkę krótsze. W każdym razie dziękuję za oglądanie do samego końca, dziękuję za zostawioną łapę w górę, dziękuję za obecność i uśmiechu na twarzy. Trzymajcie się, pozdro, elo siema, nara.